No, cześć Wam. Mm, Rozpoczęły się wakacje. W związku z tym e, mm, postanowiłem e, nagrać spot, spot, reklamówkę, ostrzeżenie, e, kontynuację może bardziej tego, co Piotr Pawłowski mm, kiedyś prowadził. Między innymi było to zatytułowane Płytka wyobraźnia to kalectwo. Dlaczego płytka wyobraźnia to kalectwo? No, ponieważ jak co roku bardzo dużo młodzieży, dużo młodzieży i osób czasem pod wpływem alkoholu, czasem pod wpływem brawury ulega wypadkom złamania kręgosłupa na skutek skoku do wody na głowę. Ja takiemu wypadkowi uległem dwadzieścia osiem lat temu, dokładnie będzie czwartego lipca. To już też, moi mili, za parę chwil, bo dzisiaj mamy już dwudziestego drugiego czerwca, a ja skoczyłem dwa ty-, czwartego lipca dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Byłem młodym chłopakiem. Skończyłem z-, dopiero co osiemnaście lat. Poszedłem z grupą przyjaciół nad rzekę Bóbr w Żaganiu i kąpaliśmy się. Byliśmy wszyscy trzeźwi. I w pewnym momencie jakieś ha-, padło hasło, mm, że zaczniemy się, nie wiem, jak to młodzi ludzie, bawić w ganianego na rzece. Też nikt nie wiedział wtedy, co to, jakie to będzie, poniesie za so-, będzie miało skutki, poniesie za sobą skutki, co się w ogóle wydarzy. Mm, No i stało się. Stało się to, co, co nikt, co, czego nikt z nas nie oczekiwał, nie spodziewał się. Czyli złamałem sobie kręgosłup w odcinku szyjnym z przerwaniem rdzenia. O, i tylko dzięki przyjaciołom, którzy ze mną byli, szacunek wielki dla nich za pomoc, jaką mi udzielili wówczas i wdzięczność do końca życia za uratowanie mi życia, choć ironia, a życie na wózku to też życie, tak? No ale to dopiero dowiedziałem się po czasie.
Chciałbym przestrzec młodych ludzi przed głupi, głupimi zabawami, skokami do wody, czy też przed kąpaniem się w, na nieznanych nam akwenach rzecznych. Dlaczego nieznanych? Bo wydaje nam się, że idziemy do wody, nad którą już spędzamy, nie wiem, parę dni, byliśmy już w niej nieraz, czy to jezioro, czy rzeka, i wiemy o niej wszystko. Tak nie jest, moi drodzy. Rzeka, jak i jezioro, to jest woda, która wiecznie pracuje. Pracuje, e, to znaczy, że ta woda się porusza, wiecznie nosi jakieś kołki, przedmioty. Jak nie woda, to ktoś z ludzi może wrzucić do wody taki przedmiot i my na drugi dzień oczywiście, albo jeszcze tego samego dnia wieczorem idziemy skoczyć, nie wiedząc, że coś pod tą wodą już jest, tak? Skaczemy, uderzamy głową w przedmiot, w ścianę, w mur, tak jak ja to zrobiłem w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, czwartego lipca i co? I tragedia gotowa. Tragedia nie tylko dla nas samych, ale dla wszystkich, którzy, których, którzy, którzy byli ze mną, tak, bo e, koledzy moi też to przeżyli, rodzina najbardziej do dzisiaj to przeżywa. E, I wszystko wywraca się do góry nogami. Długie miesiące w szpitalu i zastanawianie się, czy wyjdę z tego. Dlaczego ja? No ale cóż, życie biegnie dalej, tak? Zatem młodzi ludzie, zanim skoczycie, zastanówcie się. Nie warto skakać. Lepiej wejść do wody i być sprawnym później całe życie, niż e, usiąść na wózek i nie wiedzieć, czy sobie na tym wózku człowiek poradzi. Poradzi w sensie psychicznym, nie fizycznym, bo jeżeli połamiemy sobie kręgosłup, przerwiemy rdzeń i będziemy w jakimś tam stopniu sprawniejsi lub nie, to tylko od naszej psychiki zależy, czy my na tym wózku wytrwamy x lat, tak jak ja teraz dwadzieścia osiem, czy po prostu tak jak mój świętej pamięci kolega Sebastian po sześciu latach zmarł. Z różnych przyczyn, ale między innymi to była też słaba jego psychika. Kolejny, kolejny spot odnośnie mojego skoku, co się działo zaraz po, już niebawem. Warto to posłuchać, obejrzeć. Pozdrawiam.